Dzisiaj to mamy aż nadatek naturalnego światła, ale trudno, trzeba korzystać, bo jeden z niewielu słonecznych dni w tym roku to jest początek tego roku. Wszyscy moi przyjaciele nie żyją to czarna komedia, która zaledwie kilka dni temu miała swoją premierę na platformie Netflix. Za scenariusz, reżyserię i montaż tego filmu odpowiada debiutant Jan Belcl, a główną rolę w tym obrazie zagrała Julia Wieniawa. Film opowiada historię pewnej imprezy sylwestrowej, która nie poszła po myśli ani gospodarza, ani jego gości. Zacznę od tego, że po filmie W lesie dziś nie zaśnie nikt, który widziałam na Netflixie jakieś ponad pół roku temu. I co prawda nie był to film produkcji Netflixa, no ale wylądował na Netflixie, więc jakoś mi się tak po prostu kojarzył. No to po obejrzeniu właśnie tegoż horroru miałam spore wątpliwości, czy w ogóle sięgać po moich przyjaciół. Zwłaszcza że film W lesie dziś nie zaśnie nikt poprawiłam ostatnio innym filmem, już tym razem dystrybucji Netflixa, produkcji Netflixa, polskim również, który nazywa się Erotika dwa tysiące dwadzieścia dwa. Poprawiłam sobie tym filmem i, i błagam, nie oglądajcie tego filmu, bo on jest naprawdę masakrycznie słaby i beznadziejny. Także kiedy zobaczyłam, że Netflix jedzie z tematem dalej i proponuje nam następny film z kina gatunkowego, jakim jest właśnie film Wszyscy moi przyjaciele nie żyją, to zastanawiałam się, czy w ogóle po niego sięgać, no ale jednak oczywiście standardowo uległam, no i oto jesteśmy. Belcl wybrał bardzo prostą, ale i mądrą ścieżkę swojego filmu. Na miejsce akcji wybrał sobie imprezę sylwestrową, co dało mu skondensowane i hermetyczne miejsce akcji i dość bohaterów, by zasadniczo fabuła mogła kręcić się sama, jak każda dobra impreza. No i naturalnie, ponieważ impreza to typowe miejsce, gdzie znajdziemy całą masę ludzi, którzy są młodzi, nie do końca odpowiedzialni i ogarnięci, no to konflikt filmu zasadniczo jest w stanie wytworzyć się wręcz z powietrza. W sumie to kto nie zna takich historii albo nie bywał na takich imprezach, które w jednym momencie z epickich w dobrym sensie były w stanie zamienić się w epickie w bardzo złym sensie tego słowa. Przy okazji na początku miałam takie przemyślenia, że skoro jeden człowiek jest odpowiedzialny za scenariusz, montaż i reżyserię, to będzie to wyznacznikiem jakiejś miernej jakości. Ale potem doszłam do wniosku, że zasadniczo to niekoniecznie musi być coś złego, bo na pewno dało to Belclowi możliwość większej kontroli nad projektem, jakim jest film Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. Dało mu to również wolność artystyczną, bo praktycznie nie był ograniczony przez nikogo z zewnątrz i mógł sobie zrobić z tym projektem zasadniczo co chciał. Więc wydaje mi się, że to jest jedno z takich marzeń twórców, może nawet nie tylko początkujących, żeby mieć dowolność artystyczną, wolność artystyczną i możliwość przedstawienia swojej wizji w niezmieniony sposób, bez żadnej ingerencji ludzi z zewnątrz, którzy mówią Ci, Jak masz zrobić określone rzeczy, nawet jeśli tego nie chcesz. W kwestii bohaterów i fabuły, no to jest dość prosto, momentami nawet prostacko, ale to jest taki urok debiutu i w sumie gatunku, z jakim się tutaj borykamy. No bo umówmy się, czarna komedia to nie jest pożywka dla intelektualistów, która ma być nie wiadomo jak wysublimowana i dostarczać nam tutaj intelektualnych uniesień. Nie, to ma być ze swojej zasady głupawa i odmurzająca zabawa, w której będzie jakiś trup, tudzież trupów kilka i do której to zabawy będzie się idealnie wpierniczało popcorn i piło piwo ze znajomymi. No i pod tym względem film dostarcza i jak najbardziej nie ma się tutaj o co czepiać. Mamy homofobiczne żarciki, klepanie się po tyłkach, nimfomanię, alkohol, narkotyki, muzykę z lat dawnych. Nawet muszę przyznać, jest całkiem nieźle dobrana pod ten film. Także pod tym względem to film jak najbardziej spełnia wymagania i oczekiwania, no chyba że ktoś jest z tych, co to się obrażają absolutnie o wszystko i oburzają o absolutnie wszystko, co widzą w dzisiejszych czasach na ekranie. No, dlaczego oglądacie akurat ten film, skoro wiecie, że nie ma, na pewno nie będzie się Wam podobał. Dlaczego to sobie robicie? Sami bohaterowie są częściowo udani, częściowo nie. Ponieważ jest ich na tyle dużo, no to mamy bardzo szeroki wybór, jeśli chodzi o tych bohaterów, więc znajdą się tacy, którzy bardziej przypadną nam do gustu i tacy, którzy do gustu przypadną nam mniej. Mnie zdecydowanie na minus gustu przypadła Julia Wieniawa grająca Zodiakarę Anastazję i jej chłopak, domorosły raper Jordan, czytaj Bogdan. Oni byli dla mnie dość odpychającą parą, ale zasadniczo koniec końców to po prostu nie było żal patrzeć na to, co ich spotyka. Sama końcówka też nie do końca mi się podobała. Ona miała taki dla mnie intensywny vibe filmu Oszukać Przeznaczenie, w tym sensie, że nagle trzeba było wszystko szybko uciąć, skończyć, natychmiast teraz rzucamy wszystko, szybko zakończamy wątki, mamy na to dziesięć sekund. Nie podobał mi się też totalnie koniec wątku dostawcy pizzy i tego, co po sobie pozostawił, bo zadaję sobie pytanie, czy w głowie scenarzysty, reżysera, montażysty w taki sposób komunikuje się rozhisteryzowany, spanikowany, przerażony, przybity, przytłoczony, zdjęty depresją totalną i załamaniem człowiek. Naprawdę po takiej nocy, która go spotkała, po tym wszystkim, on w ten sposób będzie komunikował to, co zakomunikował na koniec. Nie. Tak więc tutaj nam minus, bo chociaż, chociaż czarna komedia, wiadomo, rządzi się swoimi prawami, no to ten wątek dostawcy pizzy był taki, jak dla mnie, najmniej komediowy, ale został po prostu totalnie spłaszczony przez, przez samą tę końcówkę i to, w jaki sposób zakończył się jego wątek. No i nie podobał mi się też sam, sam koniec, sam epilog, który moim zdaniem jest tutaj wtłoczony maksymalnie na siłę, ponieważ mamy już piękną, elegancką klamrę, początek i koniec, który jest pięknie spięty przez wątek dwóch policjantów. Co prawda minimalnie ten epilog koresponduje z filmem, jakimś takim jego wymiarem astralno-astrologicznym, Ale jak dla mnie to nie był dobry wybór i to było takie już przeciąganie tego filmu na siłę. Jednym słowem spodziewałam się czegoś dużo gorszego i jestem nawet zaskoczona, bo gdzieś tam podskórnie ten film nawet mi się podobał. Widziałam nawet, że niektórzy pokusili się o takie wygórowane porównania, że tutaj są akcje typu Tarantino, ale jak dla mnie to jedyne, co tutaj z Tarantino mogłoby być, no to czcionka w napisach początkowych i jej żółty kolor. W innym przypadku to bardziej wyglądało jak zgon na pogrzebie w wersji polskiej i no nie na pogrzebie, tylko na imprezie sylwestrowej. Ode mnie film Wszyscy moi przyjaciele nie żyją dostaje ocenę sześć na dziesięć i myślę, że to nie jest najgorsza polska rzecz, jaką można w tym momencie znaleźć na Netflixie, więc jeśli macie chwilę wolnego czasu, na przykład z okazji właśnie Wielkiego Dnia Kaca, czyli pierwszego stycznia, no to jak najbardziej możecie po niego sięgnąć. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, zachęcam Was gorąco do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy i lajków, ale też odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No to co? Do zobaczenia następnym razem.